Cześć busmenki i busmeni. Dzisiaj zabiorę się za temat, który najczęściej przydarza się przy cofaniu. Wymienimy sobie tylny zderzak. Mamy kamery, mamy lusterka, ale mimo wszystko czasami zdarzy się zahaczyć. Na szczęście słońce nam trochę zelżało, więc z przyjemnością go wymienię. Do całej operacji biorę Torxik 25. Mamy do odkręcenia tak naprawdę z góry 4 śrubki i od spodu możecie wyczuć ręką, są dwie śruby po bokach i to jest w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o kręcenie. Od razu się do tego zabiorę. No to dobra, to teraz odkręcę jeszcze dwie śruby spod spodu. Jak ktoś lubi, może sobie poleżeć. Ja zostanę w przykucu. Dobra, śrubki mamy odkręcone. Będę teraz ściągał zderzak. Sorry busmeni i busmenki, przyznaję się do błędu. Na dole też są 4 śrubki. Kręcę dalej. Zobaczcie, tutaj jeszcze w tym miejscu, na samym krańcu zderzaka i po drugiej stronie tak samo. Dobra, udało się odkręcić dwie pozostałe śruby. Ściągamy zderzak. O, idealnie. Jak widzicie, schodzi bez problemu. No dobra, to zakładam nowy zderzak. Zobaczymy, jak pasuje. Tutaj sobie zwróćcie uwagę, jak będziecie pasować, żeby były w miarę równe odstępy. Ja zwracam na takie rzeczy uwagę, niektórzy nie zwracają, ale ja lubię mieć równo. Sprawdzę jeszcze pod spodem. Dobra. No to kręcę znowu. No dobra, zderzak zamontowany. Jak słyszycie, troszeczkę się zasapałem, no ale chyba warto. Zderzak zamontowany, możemy jechać spokojnie w trasę. Do zoo. Podobają Ci się nasze filmy? Pamiętaj, łapka w górę i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w trasie.